Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić kamień szlifierski w Minecraft. Pamiętajcie o zostawieniu łapce w górę i subiku. Ja nie przedłużam i zapraszam do tego poradnika. Pamiętajcie o subie. Najpierw standardowo zbieramy drewno, potem narzędzia i potrzebujemy potrzebujemy trzy kobla. A nie, bo jeszcze na piecu. Ok, gdy już to wszystko mamy, kraftujemy piec i przepalamy ten cobblestone na stone. Ok, gdy już nam się przepali wszystko, to robimy z tego półpłytkę. Tutaj dajemy deski, a tutaj patyki. I mamy kamień szlifierski. Tutaj możemy na przykład zrobić, możemy tutaj sobie na przykład zaenchantować. Więc mam nadzieję, że Wam się poradnik spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subika. I to tyle. Cześć!